Siema, siema, witajcie z tej strony Buzkaa. Jak widzicie, nie mam maski już, ale to jest szczegół, szczegół, szczegół. Ej, słuchajcie, w tym odcinku chciałbym, żebyście dobili tutaj, uwaga, dwa tysiące łapek. Nie, nie dacie, nie dacie rady. Ja nie, nie wierzę, żebyście dali radę. Generalnie wbijali się do nas. Mogliście zobaczyć to na live, jak desperacko broniliśmy swojego kuboida przed jakimiś tam gildiami. W sumie tam jakieś trzy czy cztery czy pięć gildii przyszło nas przebijać i dostali wciry trochę. Także spoko. Mm. No cóż, co, mo co mogę wam powiedzieć? Zapraszam do oglądania. Na tym odcinku znajdziecie akcję z rana, właściwie z rana z niedzieli, gdzie my wbijaliśmy się do innej gildii, do innych gildii. No, no i tyle. Zapraszam do oglądania. Trzymajcie się i cześć. No hejka. Ale martwe, bez kitu.
Wyłącz Buzkaa, wyłącz.
Jezus.
Kurwa, jakieś tutaj są ścinki takie, nie?
Wyłączyłem. No bo są martwe czanki. A nawet nie. I tak fokus na mnie, dobra, jem Coxyla. Gdzie on jest?
Nie dajcie ich im cenzorować.
Oni zostawili tych typów i teraz sobie poszli.
Żryj śmierdziela, kurwo jebana. Bania! Lizu! Lizu!
Uciekają, uciekają już.
Uciekają, zalogował się nowy jakiś sporcik, dojeżdżam go. On jest bez fire, może Lizu jakiś.
Zero?
Biegus taką strefę wyrwał.
Jak ktoś się będzie wykopywał, dokładne kordy dawać, słyszycie?
Koksa zjadł.
Mhm.
Ten...
Biegus koksa zjadł.
Wtorek
Lej do seta, lej do seta.
Wiem właśnie, wiem.
On zmienił seta.
Bania, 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 bania.
To to...
Skaczcie, skaczcie, skaczcie.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Odknokuję go, odknokuję go.
Albo tak mu, wiesz, po plecach mu zapierdol.
Ale broni go, broni go, widzicie? Tego, tego bijcie.
Mrówę, tego
Kurwa, on skina twojego buźka, on nie może ogarniać.
Ej, mruwa, mruwa jest od samego początku, on może mieć mały itemów.
No on już ten, bo już go bronił jeden.
A, ty cyka perły.
To za Piegusem lećcie. Ten też ucieka. Wtorek, dawaj.
Nad mordę mu postaw kobla, patrz, tak
Ej, bloku ucieka, bloku ucieka, dawajcie go.
Cyka.
Jak będzie się murował, to od razu mu nad, daj nad mordę kobla.
Cyknął.
Cykam za nim.
Też cykłem.
Przyszedł następny.
Piegus ucieka.
Drewnem, drewnem się kobluje ten typek.
Odkopałem go.
Nice.
Kurwa.
Cyknął.
Steve z Coxa. Piegus.
Kurwa.
Steve
Piegusa, Piegus jest na refa.
Dobra, ale Steve z pięć dwa jeden.
Koksa.
Koks.
Kurwa.
Piegus Koks.
Ostatni, ostatni chyba.
Ja się-
Ja zaraz Koksa i Seta.
Weź tego Steve'a, bo mnie fokusuje!
Aż fokusa Megalon.
Słaby pomysł to był.
No wiem.
Za wami, za wami jest typ jeszcze.
Bijcie Piegus
Bania!
Piegus bania.
Dynek.
Nie no, mam go w jednej.
Ale on, on nie ma itemów już.
On już nic nie ma, Piegus nie ma itemów.
Będzie się koblował.
Nic.
Bania następna.
On już nie ma następnej raczej. Ta.
Odejdźcie, odejdźcie, no.
Odejdź, odejdź, odejdź.
Sporo dają teraz ten.
Uniox.
Pomysł czy nie?
Jezu.
Czekaj.
Co?
Doleję.
Mam go, mam go.
Jestem obok ciebie.
Jest.
Masz, jest u mnie typ w klatce.
Możesz go bić w sumie też.
Bić? Mogę być gór go bić.
No właśnie. No koksu.
Lizał, nice.
Nice.
Nice, Lizu.
Zero.
Jeszcze,
Czekaj, on perłę cyknie, to będzie...
Peruje, będzie próbował, zakopluj. Zakopluj.
jeszcze dawać są tu.
Ty postawiłeś klocka czy on?
Czekaj.
Ja, ja, ja.
Ja muszę depozyt, muszę depozyt, bo nic już nie mam. Nogi mu zrobię.
Ja pierdolę.
I... Klepu, klepu.
Od razu kop.
No nie może uciec, no, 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 sorry.
Wolę skrzynek. Bo perłę rzuci. Musisz skakać.
Już odklokowuję.
Skaczę.
Koksa będzie żaru.
No, ostatni czy co?
Dasz mi go, proszę.
Odklokajcie go od tej dziury tam, żeby tam nie szedł. Uniox, Uniox!
Lizu.
No.
Polizał.
Cyknął, cyknął.
Perła.
trzy tysiące.
Ej, zbagował się. Ale perł poleciał, ale perł.
A, nie tepnęła mnie perła.
To nie wbiegajcie, nie wbiegajcie, rozkopujcie, żeby nie, nie mógł spierdolić.
Oba za skrzynek. Albo chodź, idę. Chodź,
Zakopuj mnie z nim, zakopuj mnie.
No na pewno gdzieś.
Ja
Właśnie, jakoś się zakopujcie, jest w klatce.
Nice.
Na.
Bania.
Nie wchodźcie tylko w siebie teraz.
No nie wchodźcie nikt.
Co zrobił?
Zrobił?
Perły, perły w górę rzuca, perły w górę rzuca. Kop się, kop się, kop się.
Padł gdzieś.
Dobra, perła mi jeszcze dropa, jak kopię kilofem.
No, podkopałeś mnie, kosek.
Poszedł na górę.
Sorry, sorry, no myślałem, że jesteś wyżej.
Macie go?
Go,
Ta, mają.
Jest.
Chwyćcie gnoja.
Chwyćcie za fiuta. Dobra.
Kurwa, pedofilu zajebany.
Zdech, nice.
Lizu, Lizu, bierzemy wszyscy Lizu, wszyscy.
Li Lizu, Lizu.
Do nóżek padł, Lizu!
Fajny.
I znowu Lizu.
Ja jestem mistrzem, Mati.
Do nóżek wleciał sam. Perłę wycyka do nóżek.
Całe życie go. Macie kogoś jeszcze?
Nie, wytukliśmy
Drugi raz i obrona.
Czterech zabiliśmy czy trzech?
Easy win.
Kto mi kazał robić te nogi?
Nie wiem, znowu tak z czterech, pięciu.
Poleciał do beczki.
O, o, król Makras zaraz tam będzie. Dalej, dalej, leć.
No do tej wielkiej.
To jeszcze jeden strzał Manches i stary będzie, będzie design jak nic. Kto wykopał level?
Nie wiem, ale...
U góry jest ziomek nad nami, nade mną idealnie.
Dobra, to, to uważaj. Jest, jest, bił się.
Nie ma jeszcze.
Hop, dostał
Jaka? Dobra, dobra.
Włączę F F.
Dwóch wjechało, spierdalamy czy co?
Nie, wiemy.
Tepa.
Co jest? Czemu ten
Wiemy, co ty? Wygramy to.
Bo już trochę oni mają przewagę, co nie?
Wbijacie się?
Właśnie.
Tak, tak, mamy klepę.
Nie zjadł.
A jest tam torka jakaś?
Co jest?
Jest torka jakaś tam?
Tak, są schody, ale do góry.
I klepiemy normalnie, tylko dwóch.
Zaraz ich więcej przyjdzie.
Wiecie, jaka akcja była na spawnie?
Ej, chodźcie pod tapę od razu.
Kolejny idzie.
No mówię, ich tu będzie zaraz w chuj.
P V P jest włączone jak coś?
Nie wiem, czekaj. Czemu nic nie pisze na czacie? Napisałem F F i nic się nie stało. Czekaj.
Kolejny.
Teraz włączyłem.
Teraz jest włączony. Dobra, wyłączono.
O, do
Go Gorzej jak nam schody zakoblują.
Jeszcze nie powinni.
Bo już mamy, wiesz...
Mój koksa zjadł.
Ja m- Ej, ja mam tylko jednego seta przy sobie. Mm, nie wziąłem drugiego seta, mam trzy serca. Mamy dwóch leje.
Ej, ora. Ora, ty też.
A Jurek, dawaj
Koksa żre.
Jak
Kurwa.
Trzeba się na jakimś jednym sfokusować. Trzeba się na jednym sfokusować. Na tym... Nie, ja jestem podczas P V P tak cię tepnę. Mamy... Jesteśmy pod tapami, kurwa, no. W chuj, tu jest typa, kurwa, ja mam tylko jednego seta, muszę spierdolić zaraz.
Ja wbiłem się.
Jakby tu każdy zbił.
Koksa.
Nie no, mamy przewagę. Paurają.
Dawaj, dawaj.
Wjeżdżamy.
Ja pierdzielę, serio? Oni mieli przecież przewagę.
Wjeżdżamy do Kuba za nim, czy nie?
Nie wiem.
Koblować się.
Ej, popatrz, patrz, patrz, patrz! Ten w disco, w disco, fokus na disco, fokus na disco! Fo ej, chodźcie tu, chodźcie tu! Typ ma... A, tętkę tu.
Dawaj go.
No widzę.
Kobluj. Koksa zjadł. Jeszcze
To co, to co, seta, do seta, do seta.
Hop do skrzynki.
Wal, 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 wal.
Z knoka.
Jeszcze jednego koksa tak.
Dociskać go, dociskać go. Gdzie on jest?
Do skrzynki.
Biegajcie za nim. T N T ktoś chciał.
Tak jest.
Lag jest, no. Kurwa, w klocku byłem. Żeby nam nie zwiał, napierdalajcie go, napierdalajcie go.
Kolejny wchodzą, jeszcze mam armatkę.
Chuj z armatką, to jest pięć sekund od budowania.
Właśnie. O patrz, zbugował się.
Typ jest w
Knokałem go.
Nie zje.
Droga.
Jezu. Jezu, jaki słaby, Boże.
O, łapę.
Ostatniego łapę miał.
Zbliżę, dawaj.
To on już jest martwy.
Do skrzynki. Ej, podkopiemy go?
Nie wiem, klepcie go, żeby nam nie uciekł. On już nic nie ma.
Chyba mnie w fokusie, bo mam jedyny disco zbroję.
Jakie podkopa? A, tu? Tak.
Tu.
To wychodzi to jakiś.
Że on nie leci w ogóle.
No, bania, bania, bania! Nie ma bańki ten typek.
Wyjebali go. Wyjebali go.
Kolejny
Ej, ej, to kolejne były.
Zmieniam seta.
Ja nie mam seta, ja muszę zaraz uciekać.
Depozyt zaraz potrzebuję.
Ora osiem tam
Nie ma czegoś, nie ma bo ani butów. Ten zjadł koksa na dole. Bo, boski jakiś.
Tak, jest pyreł. Jak on to przy...
Ej, słuchajcie, ja...
Koksa ostatniego, ostatniego koksa.
Który ten bez gildii?
Dawaj go, Adaś. Dawaj go, Adaś.
Ej, tu jest wejście, chłopaki. Aha, tam się bijecie.
Adaś, dawaj go, on zeda.
Kto to? To ktoś z naszych? Kto się wkopał? Skipper jakiegoś. Kurwa.
Fokus.
Ja muszę iść po seta, nie mam seta. Dobra, lecę do naszej gildii.
Wjeżdżam za nim do kuba wszędzie.
T N T niech ktoś odpali. Manches, dasz radę?
Nie mogę.
A zabiliście tego typa bez gildii?
Może on już nic nie ma, dojeżdżamy go.
Nie.
Właśnie.